Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z otwierania prezentów. Na samym wstępie chciałam Was przeprosić i przy okazji powiedzieć o moim failu, który popełniłam w ostatnim filmie, ponieważ prawdopodobnie z tego, co tak szybciej potem obejrzałam, mój czwarty plik się pomieszał z pierwszym plikiem i jakby to, co miało być na końcu, jest na samym początku, a to, co miało być na początku, jest na samym końcu. Ale dobra, no nieważne. Dziś jest otwieranie prezentów. Kolekcja jest taka i no powiem Wam, że to są jedne z najlepszych prezentów ostatnich czasów. Mi osobiście prezenty się podobają mega. Moja ocena wykonania prezentów to 10 na 10, a moja ocena, jak mi się prezenty podobają, to jest 11 na 10. Naprawdę piękne są te prezenty. Są to prezenty Momio Designerów i co jeszcze najlepsze, jest tych prezentów dosyć dużo. Ja, tak jak zapowiedziałam, będę otwierać prezenty na moich dwóch kontach, na Popieli i na Nyx. Ogólnie jak z rana patrzyłam i tam już potem, bo dosyć już długo nie byłam na moment, dlatego mam też te wszystkie wiadomości nieodczytane, tak, nie miałam się wysłowić i tutaj mi brakuje kilku, o tutaj trzech, potem z końca wiem, że chyba też mi coś brakuje, tak, tych takich ala skarpet kabaretek, skrzydeł i chyba makijażu, tak, makijażu, soczewek i włosów, ale no to dobra, więc ja nie przedłużam intro, a my przechodzimy do otwierania prezentów. Ok, a więc ja standardowo, tak jak zawsze, przygotowałam sobie mój notatnik. Mam nadzieję, że mam tutaj zapisanych wszystkich, ponieważ prezenty są mega ładne i chcę je znaleźć. Więc pierwsza osóbka, jaką pozdrawiam, to jest Kasp99. Dziękuję Ci za aż tyle prezentów i bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. Dostałam to mega ładne. Powiem Wam, że z obecnych prezentów soczewki i włosy są też bardzo śliczne. Dziękuję za to. Dziękuję za te skrzydełka. Dziękuję za ten makijaż, też mi się mega podoba. Ciekawe tylko, czy to jest makijaż, czy to jest w tatuażach, ponieważ chciałabym do jednego tutaj dać moje piegi, a nie wiem, bo jeżeli będzie w tatuażach, to zbytnio moje piegi tam nie będą pasowały. Okej, druga osóbka Meluś. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za tą sukieneczkę, również mi się bardzo podoba. No, powiem Wam, że te prezenty mi się naprawdę podobają totalnie wszystkie. Sonia to ja 12. Dziękuję Ci bardzo za sukieneczkę kolejną, tym razem w odcieniu czarnym. Dziękuję i pozdrawiam. Jadę dalej. Ogólnie jest bardzo dużo prezentów, więc nie wiem, ile zrobię looków. Raczej bym planowała tak około 3.
Dziękuję tutaj. Ona napisała, że da mi aż 11 prezentów. Niki jest super. Bardzo Ci dziękuję i Cię pozdrawiam, ponieważ w każdym praktycznie odbieraniu prezentów jest prezencik choćby jeden od Ciebie, a przeważnie od Ciebie jest najwięcej. Dlatego bardzo Ci serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Dokopmy się teraz na samą górę. Ok, dokopałam się. Ten był z poprzedniej kolekcji. Ten też muszę się właśnie masz. O, tutaj jest nowy. Dziękuję Ci za bluzeczkę. Taki sweter, bardziej golf, coś tego typu, za sukienkę. Ta jest też mega śliczna. Ta jest też bardzo, bardzo ładna. Boże, te buty. Te buty to jest sztos i te chustki. O my ja tych kolczyków ja nam nawet nie widziałam. Mega śliczne. No, naprawdę, naprawdę ogromnie Wam dziękuję i ten makijaż jest śliczny. Okej, to już widzę, że jest odpakowane. Dziękuję Ci bardzo, Niki jest super i Ciebie pozdrawiam. Nie wiem, mam nadzieję, że dzisiejszy film nie będzie za długi, ponieważ pierw odbiorę tutaj, potworzę luki i dopiero pójdziemy na drugie otwierać. 5 oczy 5, bardzo Ci serdecznie dziękuję za prezencik. Za to będzie chyba nie w makijażu, a w tatuażu. Ze soczewki. Te soczewki to jest jeden wielki sztos. Dziękuję Ci, Boże. Boże. Tak, zamiast powiedzieć dziękuję Ci za to, chciałam powiedzieć dziękuję Boże Ci za to. No mniejsza, ale dziękuję bardzo. Dziękuję za tą taką, jakby powiedzieć, bluzę z takim kapturem. Dziękuję bardzo. I tutaj już otwierałam. Dobra, idziemy do prawie że przedostatniej osóbki. Kopiuj. Przepraszam, ale twojego niku nie umiem przeczytać. To jest Lykysynydykyi Asychym. Dziękuję Ci za butki różowe. Tak jak już wspomniałam, te buty to naprawdę jest sztos. Ale dobra, otwieramy już chyba dwa ostatnie, bo to będą chyba już teraz włosy. Amelka 80, bardzo Ci serdecznie dziękuję za prezencik. I to prawdopodobnie będą włosy. Tak, dziękuję bardzo i pozdrawiam. I ostatnia osóbka to też prawdopodobnie będą włosy, ponieważ to były jedne z ostatnich prezentów, jakie dostałam. Roselgmy, Riosealgmy. Jeżeli się przeczytam, to przepraszam. I bardzo Ci serdecznie dziękuję za te włoski. Włosy naprawdę są mega. I teraz tylko przejrzymy tutaj, czy na pewno są to wszystkie prezenty, czy jednak czegoś po prostu nie zgubiłam, otwierając. Ale z tego co widzę, to mam wszystkie, więc świetnie. Julka w ostatniej kolekcji zgubiła sweter. <laughs> Więc nieźle. Dobra. Aha, nie tutaj, pozwólcie, że zjadę Wam niżej. No, muszę dzisiaj jeszcze podpisywać na wiadomości. Mamy 4 nowe sukienki, 3 bluzki, 2 pary butów, 3 pary czapek, 2 pary włosów, 3 pary dodatków, jedną torebkę, 2 pary makijaży, Jeden kolczyki, jeden tatuaż i dwie pary soczewek. No kolekcja naprawdę jest ogromna, jest duża, a co najlepsze jest mega, mega ładna. Więc ja tutaj Wam teraz w tym momencie zapauzuję i będziecie mieć po prostu na przyspieszeniu tworzenie luczków. I po stworzeniu paru luków przelogujemy się na drugie konto i tam otworzymy te same prezenty, tylko że na innym koncie. A więc okej, moi drodzy, tak się to właśnie prezentowały tamte luki. Ja już jestem przelogowana. Tak, profil nadal nieogarnięty, pokój, tak jak widzicie z ostatniego filmu. Ja zaczynam otwierać prezenty. Pierwsza osóbka to jest The Dark. Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Pierw może odbiorę te, co widzę. Róża 87, dziękuję, ponieważ ja się nie logowałam na te konto potem z rana. Prezencik z konta Werka. Ok, to ja sobie od razu skopiuję to, bo nie wiadomo, czy mam zapisany.
Więc dobra, tutaj raczej od nikogo nie było, bo ja z rana właśnie tak mniej więcej weszłam przejrzeć. Wkleję sobie właśnie tutaj ten niczek. Werku 1321, bardzo Ci serdecznie dziękuję. I dobra, i w sumie resztę to ja już mogę pojechać z mojej listy, jaką sobie rano zrobiłam. Mam nadzieję, że wszystkie, jakie tu mam zapisane, są. Dziękuję za budki Karmelcia 122. Otwieramy dalej, ponieważ film będzie już naprawdę długi. Tutaj myślę, że zrobię raczej jeden luczek. Paula 1130, 1200 chyba 31, tak, 1231. Dziękuję Ci za ten makijaż i za te różowe budki. Dziękuję bardzo, to już otworzyłam. Znowu tutaj dziękuję za prezencik 5 oczy 5. Z tego co widzę, nie mam cię znajomych, ale to żaden problem. Dziękuję Ci za ten ala tatuaż, za tą sukieneczkę, bluzkę, kolczyki. Dziękuję bardzo i pozdrawiam jeszcze raz. Pani Candy, dziękuję Ci bardzo za tą właśnie bluzę z kapturem, tak jak ja to wtedy powiedziałam. Kolejna osóbka to Kammaj1234. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za te skarpety i za soczewki, naprawdę są one mega. I ostatnia już osóbka, mam nadzieję, że wszystkie jakie były to znalazłam, jeżeli nie to bardzo przepraszam. Amelka 80, dziękuję Ci bardzo serdecznie za wstążki i już widzę, że wszystkich nie znalazłam, ponieważ z tego co wiem, mam tutaj jedne włosy, a ja tych włosów teraz nie odebrałam. Więc moi drodzy, ja daję pauzę i wrócę do Was, jak je znajdę. A więc dobra, moi drodzy, znalazłam dwie osóbki. Pierwsza to jest Maja Pro. Dziękuję Ci bardzo za ten sweterek. I tutaj od razu niżej jest kropka Valentine kropka. Dziękuję Ci bardzo i są to włoski, czyli prawdopodobnie wszystkie prezenty mam już odnalezione. Przynajmniej nic tutaj nowego nie widzę. Dziękuję za momoski i jeszcze jak już tutaj właśnie mi się wyświetliło, to o ile to jest ta dziewczyna, ale nie jestem pewna, więc nie chcę nic mówić. Kiedyś miałam właśnie incydent ze słodką panienką. Jeżeli to jest ta dziewczyna, to polecam uważać, ale dobra, ja nie przedłużam. W sumie to tutaj już na tym etapie się z Wami pożegnam, a po moim pożegnaniu będziecie mieć tylko przyspieszony look. Ja Wam bardzo za ten film dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję każdej osobie, która dała prezent. Kolekcja bardzo mi się podoba. Dajcie znać w komentarzu, który look Wam się najbardziej podoba na Popieli i tutaj raczej nie, bo tutaj będzie tylko jeden. No a ja w sumie już nie przedłużam. Dziękuję jeszcze raz. To by było na tyle. Cześć i pa!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.